Zastanawiasz się, czy jesteś nadwydajny intelektualnie, ale nie masz pewności. Albo podejrzewasz, że ktoś z Twoich bliskich może należeć do tej części społeczeństwa. Podam Ci więc dziesięć głównych cech, które są wspólne dla prawie wszystkich tych osób. W opisie pod wideo masz również link, gdzie możesz wykonać test. Oczywiście jedynym testem, który może to potwierdzić w sposób oficjalny, jest test W A I S cztery, wykonywany w obecności wyspecjalizowanego psychologa. Ale zanim zdecydujesz się ewentualnie na W A I S, warto wykonać ten test, który polecam Ci tu w linku, żeby mieć świadomość, czy ta charakterystyka może w ogóle Ciebie dotyczyć. Zanim przejdę do opisu głównych cech osób nadwydajnych intelektualnie, chciałabym podkreślić, że jest oczywiście mnóstwo niuansów nadwydajności mentalnej, wysokiego potencjału intelektualnego. Nie ma dwóch identycznych osób. Każdy człowiek jest unikalny i wyjątkowy. Można być nietypowym na różne sposoby. Ale kiedy nie wiesz, że masz nietypowy sposób funkcjonowania i cierpisz z tego powodu, to warto mieć choć pewne pojęcie o tym, co te osoby wyróżnia od większości społeczeństwa. Są to cechy, które bardzo często pojawiają się właśnie u tych osób. Są one opisane w literaturze, ale także sama zaobserwowałam je u siebie i u osób, które znam i które zostały również zdiagnozowane, choć nie lubię tego słowa, przez test W A I S. Cecha, która łączy prawie wszystkie te osoby, to uczucie odrębności, dziwności. Bierze się ono stąd, że myślimy i czujemy w inny sposób niż większość ludzi. Wiele osób nadwydajnych mentalnie, które nie wiedzą, że są nadwydajne, mają uczucia, jakby były z innej planety, jakby nie pasowały, jakby były jakieś dziwne, coś było z nimi nie tak. Myślisz i czujesz inaczej, intensywniej, czego większość ludzi nie rozumie. Większość tych osób od dzieciństwa słyszy oceny typu jesteś za bardzo, zbyt, za dużo. Na przykład zadajesz za dużo pytań, jesteś zbyt ciekawski, reagujesz zbyt intensywnie, zbyt emocjonalnie, wszystko za bardzo komplikujesz, oczekujesz od siebie i od innych zbyt wiele i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie krytyki, których, których się nazbierało przez lata, sprawiają, że stajesz się bardzo krytyczny sam ze sobą. Jesteś przekonany, przekonana, że właśnie te cechy, które w rzeczywistości są Twoją siłą, Twoją wyjątkowością, którą, które kryją Twój potencjał, że są one Twoimi wadami, słabościami.
Zaczynasz myśleć, że coś u Ciebie nie funkcjonuje tak, jak powinno. Że jeśli na przykład nie masz wielu przyjaciół, to jest to Twoja wina, bo nie potrafisz być taki jak inni. To uczucie odrębności jest bardzo silne i obecne już od dzieciństwa. To może skomplikować relacje w szkole, a później w pracy. Osoby te widzą niespójności, nieprawidłowości, niesprawiedliwość w ich otoczeniu i w ogóle w świecie i pragną uczestniczyć w naprawie tego, co złe, co źle funkcjonuje. Chcą się przyczynić do czegoś pozytywnego, wnieść jakieś rozwiązania, mieć jakiś wkład do świata. Czasem mogą się spotkać z opinią, że są zbyt negatywne, krytyczne, gdyż poddają w wątpienie istniejące normy, system. W rzeczywistości oni po prostu widzą to, co powinno być ulepszone i usprawnione. No i przede wszystkim masz taką ogromną potrzebę czucia sensu w swoim życiu. Bez tego tracisz motywację i wpadasz w sidła prokrastynacji, beznadziejności. A więc jeśli miałabym Ci dać tylko jedną radę, to będzie właśnie ta. Nigdy nie przestawaj szukać sensu. Bo to właśnie w nim jest Twoja największa motywacja do działania, siła do podnoszenia się po upadku, do niepoddawania się, do pokonywania własnych blokad. Wysoka wrażliwość to cecha łącząca wszystkie osoby nadwydajne mentalnie i jest obecna w różnych domenach życia. Może to być nadwrażliwość sensoryczna, czyli na przykład możesz być bardzo wrażliwy na dźwięki, na światło, na środowisko, na wszystko to, co Cię otacza. Nawet materiał bluzki czy etykietka może być dla Ciebie nie do zniesienia. Ale ta wrażliwość wyraża się też w intensywności odczuwania emocji, a więc smutek, złość, ale i radość, entuzjazm. Te wszystkie emocje są odczuwane w sposób bardzo intensywny. To właśnie w dzieciństwie było główną przyczyną krytyki i odrzucenia. Jeśli wzrastałeś w rodzinie, gdzie silne emocje były karane, albo gdzie rodzice sami sobie nie radzili ze swoimi emocjami, a więc nie pokazali tobie, jak sobie z nimi radzić, to być może nauczyłeś się je ukrywać, tłumić. A więc stłumiłeś swoją spontaniczność i możesz być odbierany jako osoba zimna, choć to fałszywy obraz ciebie. Albo wręcz przeciwnie, nie potrafisz zapanować nad emocjami, masz tendencję do wylewania ich zbyt obficie. W obu przypadkach, jak widzisz już tutaj tak skrajnych, a więc jak widzisz, nie ma dwóch takich samych nadwydajnych mentalnie. W obu tych skrajnych przypadkach możesz mieć problemy w relacjach. I ponieważ odczuwasz wszystko z dużą intensywnością, to i ten problem urasta u Ciebie do olbrzymich rozmiarów.
I u niektórych może to nawet doprowadzić do bardzo bolesnego uczucia samotności, a nawet do izolowania się ze społeczeństwa. A jak to wygląda u Ciebie? Czy rozpoznajesz u siebie wysoką wrażliwość? Czy może jeszcze ją wypierasz? Jakiego rodzaju wrażliwcem jesteś? Napisz proszę w komentarzu, bardzo jestem tego ciekawa. Empatia to zdolność zauważania i współodczuwania stanów emocjonalnych innych ludzi. Empatii nie należy mylić ze współczuciem, ponieważ współczucie stawia cię jakby w pozycji trochę wyższości od osoby, której współczujesz. Natomiast empatia to umiejętność postawienia się w sytuacji innej osoby, odczuwania tego, co ona odczuwa. Dotyczy to zarówno emocji negatywnych, na przykład możesz płakać, jeśli ktoś obok ciebie jest smutny, cierpi. Możesz odczuwać całym sobą grobową lub stresującą atmosferę w pracy, ale też możesz zwijać się ze śmiechu razem z dzieckiem lub zachwycić się jakimś pięknym widokiem. Można więc powiedzieć, że jesteś jak gąbka na emocje innych osób, co może być niezwykle męczące, zwłaszcza jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Może nam się wydawać, że bycie ekspertem w jakiejś dziedzinie to szczyt możliwości, szczyt sukcesu. I tak jest rzeczywiście wśród większości ludzi. Ale u osób nadwydajnych mentalnie to tak nie działa. Osoba nadwydajna mentalnie bardzo szybko zdobywa kompetencje w jakiejś dziedzinie i przechodzi do następnej. Osoba taka ma wszechstronne zdolności, nawet jeśli o tym nie wie. A właśnie bardzo często o tym nie wie, zwłaszcza gdy stara się robić tak jak inni, dostosowywać się do ogólnie przyjętych norm. Często słyszy się takie zdania jak dobry we wszystkim to dobry w niczym, albo na przykład, że musisz się trzymać jednej ścieżki kariery, bo inaczej do niczego nie dojdziesz. Albo musisz całe życie trzymać się jednego zawodu i najlepiej nie tracić zbyt wiele czasu na inne zajęcia. Zapomnij o tym wszystkim. Bo jeśli w to uwierzysz, to nie tylko zablokujesz swój potencjał, ale przede wszystkim będziesz bardzo nieszczęśliwy. Musisz dać sobie przyzwolenie na próbowanie różnych rzeczy i zobaczysz, że potrafisz sobie poradzić i nawet odnieść sukces w bardzo różnych dziedzinach. Zresztą twój mózg potrzebuje tego jak pożywienia. Potrzebujesz ciągłej stymulacji, ciągłej nauki. No i właśnie, jeśli pracujesz na przykład w korporacji, to wiedz, że to zupełnie normalne, jeśli szybko znudzisz się monotonnością, powtarzalnością zadań. Nie obwiniaj się za to, tylko szukaj szybko innej pracy albo urozmaicenia.
Osoby nadwydajne mentalnie uczą się i przyswajają informacje inaczej, co zresztą może być czasem źródłem problemów w szkole. Ponieważ masz tą zdolność myślenia w sposób rozbieżny, twoja myśl biegnie szybko i daleko i w wielu kierunkach. Dzięki temu szybko potrafisz objąć temat globalnie, z dużego dystansu, łącząc jednocześnie informacje z różnych dziedzin. Jesteś więc w stanie dokonać czasem bardzo trafnej analizy, nawet w dziedzinie, w której nie jesteś ekspertem, ale właśnie w ten sposób intuicyjny. Potrafisz bardzo szybko i trafnie ocenić sytuację. Podam Ci tutaj konkretny przykład. Kiedy na przykład przychodzisz do nowej pracy w firmie, powiedzmy w korporacji, zazwyczaj daje się nowym pracownikom około trzech do sześciu miesięcy, aby przeanalizował, zrozumiał, jak funkcjonuje firma, czyli wszystkie wewnętrzne procedury, strukturę i zależność stanowisk w firmie, relacje między poszczególnymi osobami, kulturę zarządzania i tak dalej, i tak dalej. No i większość osób potrzebuje właśnie takiego okresu, aby to wszystko ogarnąć, odkryć, zrozumieć i się przystosować. Osoba nadwydajna mentalnie, która, przypomnijmy, jest wysoka wrażliwa, wszechstronna, wielozadaniowa i ma myśl rozbieżną i uczy się w sposób intuicyjny, funkcjonuje zupełnie inaczej. Taka osoba trafnie przeanalizuje sytuację firmy w ciągu paru dni, tygodnia, może dwóch. I to nie tylko zrozumie, jak funkcjonuje cała firma i jej poszczególne działy, ale również szybko zobaczy to, co w niej źle funkcjonuje i to, co wymaga usprawnienia. I tu już może zacząć się zgrzyt między tą osobą i jej szefem czy współpracownikami, bo oni po prostu tego nie lubią. Nie chcą, aby jakiś nowy się przemądrzał i chciał zmieniać ich przyzwyczajenia. No bo po co, skoro tak funkcjonują od lat, to po co coś zmieniać? Takie jest stanowisko większości ludzi, którego nadwydajni mentalnie nie potrafią pojąć. Więc musisz mieć tego świadomość. Jeśli ci zależy na tej pracy, no to musisz nauczyć się dawkować swoje analizy albo zmienić pracę na taką, w której ta twoja zdolność zostanie doceniona. Kolejną cechą jest przenikliwość, zdolność do przewidywania. Możesz to również nazwać intuicją. Czasem nie potrafisz tego wyjaśnić, ale to wynik właśnie tych szybkich połączeń w twoim mózgu, które sprawiają, że analizujesz sytuację na różne sposoby, według różnych hipotez i scenariuszy. Twój mózg eliminuje scenariusze najmniej prawdopodobne i dochodzi dość szybko do konkluzji, którą ty możesz nazwać intuicją.
Bardzo lubię te słowa Henry'ego Bernsteina. Intuicja to inteligencja przekraczająca dozwoloną prędkość. I to jest dokładnie to. A więc zaufaj swojej zdolności do przewidywania, twojej intuicji. Oczywiście nie znaczy to, że jesteś nieomylny, ale bardzo często twoje przeczucia są ważną informacją, którą warto posłuchać. Nawet jeśli wszyscy wokół pokazują ci, żebyś popukał się po głowie. Stawiasz sobie wysoko poprzeczkę, sobie i innym. Trudno ci zaakceptować błędy, pomyłki, niedoskonałości, nawet najmniejsze porażki. Ta cecha osób nadwydajnych intelektualnie ujawnia się już u dziecka. Uzdolnione dziecko ma trudność z odpuszczeniem niedokończonej zabawy, rysunku czy jakiegoś zadania, w które się zaangażowało. Również jeśli rezultat jego twórczości nie spełni jego oczekiwań, uznaje to za absolutną katastrofę. Utalentowane dziecko nie uspokaja się, mówiąc sobie, że to nie ma znaczenia. To dla niego po prostu dramatyczne przeżycie. I takiemu dziecku trudno jest spojrzeć z innej perspektywy na znaczenie porażki. Ma tendencję do wyolbrzymiania wszystkiego. Osoby o wysokim potencjale intelektualnym już od dziecka potrafią długo dręczyć się myślami o wszystkim, co mogły przegapić w ciągu dnia, rozpamiętywać to, czego nie powiedziały we właściwym czasie oraz niefortunne zwroty, jakich użyły. Możesz odczuwać frustrację, a nawet poczucie winy, że nie zrobiłeś wszystkiego tak idealnie, jakbyś tego sobie życzył, życzyła, ponieważ twoje wymagania są tak bardzo wysokie. Osoba nadwydajna mentalnie ma niezaspokojoną ciekawość, chęć nauki. Oczywiście nie do wszystkiego, ale jeśli jakiś temat ją zainteresuje, to potrafi wręcz obsesyjnie szukać informacji, zadawać nieustanne pytania, musi wszystko zrozumieć. Nadwydajni mentalni po prostu uwielbiają, kiedy ich umysł jest stymulowany, uwielbiają nowości, wyzwania. A im bardziej temat jest skomplikowany, czasem nawet zupełnie daleki od jego głównej dziedziny, na przykład jego zawodu, tym większą może czerpać przyjemność. I w końcu ostatnia cecha, o której już mówiłam w poprzednim wideo, to wątpienie w siebie, tak typowe dla tych osób, zwłaszcza jeśli nie wiedzą, że są nadwydajne mentalnie. I syndrom oszusta. Osoba nadwydajna mentalnie, która nie wie, że nią jest, najczęściej uważa się za mało zdolną, gdyż porównuje się do osób, które nie funkcjonują tak jak ona i których funkcjonowanie jest uznawane za normę. Zauważa więc swoje słabości i braki.
A nawet to, co w rzeczywistości jest jej unikalnym talentem, może uważać właśnie za swoją słabość. Ma wrażenie, że zawsze robi za mało, a jeśli uda jej się coś osiągnąć, to przypisuje to przypadkowi, szczęściu albo innym osobom. Ciągle ma wrażenie, że jej kompetencje są niewystarczające, zwłaszcza jeśli jest samoukiem, co zresztą jest dość częste wśród nadwydajnych intelektualnych. Mam nadzieję, że to wideo pomogło Ci lepiej zrozumieć, kim są osoby nadwydajne mentalnie. Jeśli masz jeszcze jakieś wątpliwości co do siebie, to wykonaj test, który znajduje się w opisie pod tym wideo. No i przede wszystkim napisz proszę w komentarzu, jeśli rozpoznajesz się w tych cechach. Twój komentarz jest bardzo ważny, bo pomoże zrozumieć innym osobom, które funkcjonują podobnie, że nie są same, że nie są dziwolągami. A to może być dla nich niezwykle cennym odkryciem. Dlatego z góry dziękuję Ci za podzielenie się Twoim doświadczeniem. No i oczywiście subskrybuj, jeśli podobają Ci się moje treści.